W normalnym filmie. Tu jest ogródek z takim czymś. Tam jest taki budynek. Podleć do tego budynku za chwilę. Zatrzymanie filmu. Witam serdecznie w tym filmie. Jak mówiłem, tutaj taki robię budynek. Tutaj, tu nie wiem, co to, to będzie, jeszcze nie wiem. Tu jest ten odcinek. Witam serdecznie w tym filmie. Leć do mojego domu, zatrzymanie filmu. Witajcie w filmie. Tu jest ogródek ze zbożem. Idź pan tam na dół. Zejdź pan tu niżej. To jest mój magazyn. Tam jest na zwierzęta, to jeszcze nie robione. Tu jest ogródek, pokaż pan ten ogródek. Tu jest ze zbożem. Witam serdecznie w tym końcowym filmie. Koniec uchwycenie, dziękuję serdecznie, pozdrawiam ją. Po świętach się będziemy widzieć w pracy. Dziękuję serdecznie w tym filmie.